Dzień dobry moi drodzy, witajcie w tym nowym roku.
Witajcie.
Chcieliśmy Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, bo nie mieliśmy okazji jeszcze.
Szczęśliwego nowego roku.
No i w końcu w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, o czym wszyscy chcą rozmawiać, czyli o pieniądzach. Powiemy Wam szczegółowo, ile wydaliśmy na, nasz, na nasze marzenie, na nasz dom na kołach i przygotowałem Wam szczegółowy kosztorys z nazwami większości produktów, które użyliśmy do budowy naszego vana. Zapraszamy. Zanim zaczniemy jeszcze w sumie, to możemy Wam powiedzieć troszeczkę, jak wyglądała ta droga do naszego busa. Dlatego, że oryginalny budżet miał nie przekroczyć pięćdziesięciu tysięcy złotych i taki był zamiar, żeby...
Tak. Karol, Karol w ogóle tym mnie skusił na zakup busa, bo stwierdził, że to będzie a pięćdziesiąt tysięcy max, no.
Nie, to będzie taniocha. Dokładnie. No i wyszło jak wyszło, trochę po, po grubości pojechaliśmy, miało być troszeczkę inaczej.
No, a wyszło jak wyszło.
Ale nie żałujemy, fajnie to nam, fajnie to...
Fajnie to wyszło. Zrobiliśmy pod, pod siebie na pewno i mogę z czystym sumieniem stwierdzić, że tak naprawdę koszt budowy busa jest totalnie indywidualny. Także możecie się tym sugerować, tym co my zrobiliśmy, ale to też nie jest tak, że ta budowa tyle kosztuje. My po prostu mieliśmy środki na taką budowę, a nie inną. Tak jak powiedziałam, zrobiliśmy to pod siebie, pod naszą wygodę.
Tak.
Gdzieś tam w głębi serca jesteśmy minimalistami, ale z drugiej strony też lubimy... Mm,
Robić coś dobrze, jeżeli już robimy.
tak, ale miałam na myśli, że po prostu lubimy wygodę, cenimy sobie wygodę, więc, więc dlatego mówię, że zrobiliśmy to po prostu pod siebie i,
Tak, cena też była dosyć wysoka, to głównie dlatego, że planujemy ten samochód mieć przynajmniej dwadzieścia lat.
i jest to inwestycja na pewno na wiele, wiele lat.
Jest to inwestycja na przyszłość. Zresztą wiecie, gdybyśmy kupili samochód, bo to głównie w tym momencie mówimy o naszej bazie, bo baza to jest najbardziej indywidualna sprawa, czy kupujecie samochód za sto tysięcy, czy kupujecie samochód za dwadzieścia tysięcy. O, mamy gościa tutaj.
No.
<laughs> Dobra.
No, to lipa. Musimy e, przerwać nagrywanie i wyjeżdżamy stąd.
Jedziemy szukać innego miejsca. No i co? No musieliśmy się przemieścić. Komercha, nigdzie nie można stawiać.
No, pan nas wygonił.
Pan nas wygonił, znaleźliśmy sobie fajne miejsce, niedaleko.
Jesteśmy po zdjęciach jeszcze, e, trochę zmarznięci, ale początek już mamy, także możemy kontynuować.
Tak, jest dobrze. Ogrzewanie sobie włączyliśmy. No i co? Wracając do tematu. Baza była bardzo indywidualna, tak jak mówiliśmy. Bo można sobie kupić oczywiście tańszy samochód, ale to nieraz się wiąże z tym, że będą większe koszta, żeby doprowadzić ten samochód do, do po prostu stanu użytkowania dobrego.
No i też było parę rzeczy, których nie musieliśmy robić. Między innymi okna, okna dachowe.
Tak, okna dachowe, za chwilę pokażę dokładnie, co nie musieliśmy robić i co nam... No nie można powiedzieć, że, że na pewno nam to zredukowało koszt, tylko po prostu no, był większy, droższy samochód przez to, także to i tak też, też jest koszt tak naprawdę.
No, na jedno wychodzi.
To jedno wychodzi. Jednak bardzo możecie się odnieść o, do kosztorysu naszej samej zabudowy, bo, bo to jest taki, powiedzmy, to jest taka kwota, która Która jest autentyczna bardziej i mniej indywidualna. I słuchajcie, też bierzcie poprawkę na to, że my kupowaliśmy wszystkie podzespoły w Anglii. Na pewno podejrzewam, że w Polsce część tych rzeczy można było dostać o wiele taniej. Dlatego tu jest kolejna sprawa. Także te, te osoby, które mieszkają w Anglii, to jest bardziej kosztorys w sumie też dla Was autentyczny. Jeżeli chodzi o Polskę, no to mogłoby być troszkę taniej.
No i przelicznik Karol ustawił na cztery osiemdziesiąt pięć. Taki mniej więcej był e, kurs wtedy.
Tak, wtedy jak budowaliśmy, no ale to jest taki średni kurs roczny teraz, jeżeli chodzi o funta. Tak, dobra, ustaliliśmy. Mówiłem, że kokpit, właśnie w tym momencie mówiłem, że kokpit kosztował ponad trzy tysiące przerobienie kokpitu, ale zdecydowanie najdroższą, najdroższą rzeczą jest tutaj Elka z całego kokpitu w tym momencie.
To ja jestem najdroższa.
Dobra, także to nas kosztowało około trzech tysięcy. Druga taka rzecz, która jest bardzo droga, to lodówka kompresorowa. Z lodówką kompresorową to Wam pokażę tutaj, sekundkę. Jest super patent i polecamy. To jest Dometic C R X sześćdziesiąt pięć i wiecie, to nie jest lokowanie produktu, po prostu ona jest spoko. Także jeżeli chodzi o lodówkę, o, jest i perła.
O, to chyba dla mnie specjalnie.
Chyba tak. Ona ma super w sobie to, że tutaj jest zamrażalnik, ale ten zamrażalnik można zdemontować i w tym momencie ustawiacie sobie temperaturę mrożenia lub chłodzenia, czyli może to być cała zamrażarka, cała lodówka albo kombinacja, tak jest teraz tutaj. Widzicie, że jest troszeczkę zamrażarki i reszta jest lodówka, ale super, bo jest trzy w jednym. Także polecamy. No ale ona kosztowała ponad trzy i pół tysiąca złotych, nie, ponad trzy tysiące złotych. No za chwilę Wam pokażę dokładnie ile.
No ja mogę powiedzieć, że byłam absolutnie wściekła, kiedy się dowiedziałam, że Karol kupuje taką drogą lodówkę, ale no nie mam też porównania, porównania na jakąś inną, ale jeżeli chcielibyście e, zainwestować po prostu w jakiś dobry sprzęt, to to jak najbardziej to się sprawdza, naprawdę.
Tak, to ko- kompresorowa lodówka jest najlepsza, najlepszym możliwym sprzętem w samochodzie. Na pewno lepsza niż na dwieście trzydzieści, warto było na pewno, bo jest bardzo oszczędna w energię.
Warto było.
Kolejną najdroższą rzeczą jest nasz elektroboiler, który w sumie i tak my zapłaciliśmy za niego ponad dwa tysiące złotych, chyba dwa tysiące dwieście, a w tym momencie one są po ponad trzy tysiące złotych. Powiem Wam, że robiąc ten kosztorys dla Was, zauważyłem, że wchodząc na te, na te rzeczy jeszcze raz, na, powiedzmy na eBayu czy na Amazonie, zauważyłem, że one są o wiele droższe. W czasach pandemii, gdzie po prostu na kampery zrobił się boom, wszystko poszło do góry. Troszeczkę to jest takie nie fair, bo to jest w sumie takie dorabianie się na, na czyimś nieszczęściu, no ale biznes jest biznes, także wszystko poszło do góry, naprawdę. No i słuchajcie, sam kosztorys przygotowałem Wam, tutaj macie napisane, że to jest po cenie cztery osiemdziesiąt pięć, bo wtedy, tak jak mówiliśmy, wtedy robiliśmy, to był taki kurs funta. I tak, jak widzicie, podzieliłem to na segmenty. Jeżeli chodzi o przeróbkę kokpitu, to kosztowała ona ponad trzy tysiące złotych, także to było dosyć drogie. Solary plus obsługa, solary czterysta watów, dwie sztuki, gniazdo, kabel tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć, włącznik solarów ten z tyłu mechaniczny, który widzieliście, no i kontroler solarów Victron pięćdziesięcioamperowy. To jest coś, co polecam i tego nie zamieniam na nic innego. Jest obsługiwany przez aplikację.
A tak wygląda ta aplikacja od kontrolera M P P T Solarów. Jak widzicie, teraz jest zero watów, bo już jest prawie, prawie ciemno, także nic się nie ładuje. No i wszystko jest w ten sposób pokazane tutaj. Super system, polecam. Elektryka i ogrzewanie. Tutaj macie wszystko opisane, także nie będę zbyt dużo o tym mówił. Lodówka kompresorowa Dometic C R X to jest warte uwagi. trzy tysiące czterysta złotych, tutaj cena się nie zmieniła na ten moment. Elektroboiler czternaście litrów, dwa tysiące sto osiemdziesiąt dwa złote. To uważam, że to jest dobry trik, bo jest ba-, osiemset pięćdziesiąt watów ma tylko i zużycie energii jest bardzo niskie. Jeżeli chodzi o akumulatory, to mamy trzy kwasowe akumulatory na razie, dopóki nie spadną ceny litowo-jonowych, kupiliśmy po prostu kwasówki. Tak się nazywają Superbat Leisure Battery i to one są po prostu do, e, niskiego rozładowania, także to są kamperowe, typowe, ale kwasowe akumulatory. Resztę, jak widzicie, przechodzimy dalej. Hydraulika i gaz. Butla gazowa Safefill, to jest taki polski gazbank, ona kosztowała osiemset czterdzieści dwa złote. Zobaczcie, ile kosztowały rurki, o których wam już kiedyś mówiłem, że to są specjalne rurki kamperowe marki John Guest, tysiąc dwieście trzydzieści złotych. No to było naprawdę duży wydatek. To jest rzecz indywidualna, jeżeli chcecie robić, e, tego typu rurkami lub po prostu zwykłymi, na pewno koszt będzie o wiele niższy. Prysznic, no to nie ma co się tutaj, e, rozwodzić nad tym. Brodzik P C V z Niemiec był zamawiany, dosyć drogi, ale, ale i tak nie jest źle, czterysta złotych. No i meble kuchenne, gotowe fronty z B and Q. B and Q to jest taka sieciówka, coś powiedzmy budowlana sieciówka, takie obie angielskie.
Budowlana, takie obi angielskie.
Zawiasy do mebli, klamki, siłowniki, tu wszystko macie.
Nie, ja tutaj chciałam zwrócić tylko jeszcze uwagę na blat dębowy, który my chcieliśmy po prostu taki, więc też można ewentualnie ograniczyć koszt.
Tak, można, można tutaj kupić po prostu sklejkę wiórową albo coś. No, no, no my chcieliśmy prawdziwe drewno, także zresztą widzicie, ładnie wyszło.
Tak.
E, drewno, ramy, wszystkie co, do materiałów do budowy, e, ram kuchni, no to widzicie tutaj siedemset dwadzieścia złotych. E, prowadnice do szuflad, no i sz-, sławne magnesy.
Tak.
<laughs> Magnesy były dokupione później. I tutaj resztę wszystkich materiałów, czyli materiały tekstylne, gąbka, sznurek na wykończenie boczne, no to tutaj widzicie tysiąc sto sześćdziesiąt złotych, to było dosyć drogie. Wszystkie kleje wyszły około trzysta czterdzieści złotych, śruby, wkręty, e, imitacja naklejek, czyli naszych płytek na ścianach, izolacja wełna mineralna sześćset pięćdziesiąt złotych. Czyli tutaj macie totalny koszt przebudowy kampera, takiego jak nasz, na trzydzieści dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć złotych przybliżony koszt. Jest to, powiem Wam, taka optymalna cena i od tego to powinniście brać jako wyznacznik, bo baza jest indywidualnym kosztem.
Kolejną sprawą jeszcze przy tej kwocie jest to, że my nie oszczędzaliśmy na niektórych rzeczach, na których nie mogliśmy oszczędzać, czyli na lodówce, na, na, wiecie, na tych rzeczach, które muszą być dobre. Dlatego wydaje mi się, że to nie jest jakiś ogromny koszt, jeżeli chodzi o, na, jeżeli chodzi o fakt, że większość rzeczy jest, jest takie jak trzeba. No i sam samochód, czyli nasza baza, kosztował nas siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Sprinter trzysta czternaście dwa dwa C D I z przebiegiem dziewiętnaście tysięcy mil od prywatnego właściciela, czyli nie od firmy. I to był plus taki, że nie musieliśmy płacić za niego V A T u, czyli to był samochód bez V A T u, bo był kupiony prywatnie. Co mogę o tym powiedzieć jeszcze? No właściciel kupił go, żeby jeździć raz w tygodniu na tor swoje, ze swoimi krosami. No i razem nas to wyniosło sto osiem tysięcy złotych w przybliżeniu. Z tym, że pamiętajcie, że my nie doliczyliśmy zabezpieczeń do tego i nie do-, doliczyliśmy oczywiście wyposażenia, ani na przykład serwisu. Jeżeli chodzi o wkład w samochód, no to włożyliśmy tylko tak naprawdę wymianę olejów i filtra. Reszta, wszystko było super. No wiecie, auto z tym przebiegiem z tego roku, no to raczej nie powinno wymagać większego wkładu finansowego i okazało się, że faktycznie tak jest. Kilka słów o samej bazie. Jak wiecie, mówiłem już, to oklejenie było. Mieliśmy zamontowaną markizę na górze, także ten koszt nam odszedł i mieliśmy wbite okna w boku, z jednego i z drugiego boku, a także mieliśmy zrobione okna dachowe obydwa, także tego nie musieliśmy robić. Jeżeli chodzi o tył samochodu, no to mieliśmy zrobioną tą ryflowaną blachę, dlatego że on tu woził krosy, także to już było zrobione. I były też zrobione te boczki tutaj na dole, na górze nie było ich, łóżko było o wiele wyżej, ale to było jeszcze, to już inna historia. Ale i tak musieliśmy wszystkie te boczki zdzierać, dlatego że nie było izolacji i musieliśmy wszystko robić od nowa. Czyli praktycznie samochód, powiem wam tak, o inaczej powiem wam. Powiem wam, że gdybym miał zaczynać jeszcze raz, to bym kupił goły samochód. Ale no fajnie, że on chociaż z zewnątrz był zrobiony. No i podsufitka była i te okna tutaj na górze. Także też duży plus. Także teraz już znacie nasz sekret. sto osiem tysięcy złotych, tyle nas to kosztowało.
Tak naprawdę troszeczkę więcej jednak, bo jest tutaj też parę rzeczy, których nie doliczaliśmy, z wyposażenia chociażby. No ale to już to wciąż indywidualna kwestia, tak?
Tak, na przykład.
Możemy się, możemy się oprzeć na kwocie około stu dziesięciu tysięcy, to jest tak średnio, nie?
Tak, czy, czy jest to dużo? No jest to kupa pieniędzy, jest to bardzo dużo, z tym, że mieliśmy ofertę za dwukrotność tej ceny, także mi się wydaje, że to też jest dobra inwestycja.
Na pewno.
My nie robiliśmy tego zdecydowanie pod inwestycję, tylko pod nasze przyszłe podróże i po prostu dla przyjemności. No i kolejnym faktem jest to, że bez naszych przyjaciół i rodziny nie udałoby się nam to. Dlatego, że wiecie, ile to kosztowało roboczo godzin, bardzo dużo, około czterystu roboczo godzin, tak mniej więcej wyliczone to jest. I bez, bez pana Czarka, taty Elki, który nam zrobił całą elektrykę w samochodzie i bez reszty naszych przyjaciół, naprawdę nie zrobilibyśmy tego w tak krótkim czasie.
Elektrykę. Tak, wszystkim bardzo, bardzo dziękujemy, którzy nam pomogli.
Bez was by się to na pewno nie udało, także wszystkim wam dziękujemy za pomoc.
Tak.
I słuchajcie, jeżeli chodzi o nasz kosztorys, to zostawiamy wam w opisie tego filmu. Mamy nadzieję, że nam się to uda wstawić. Jeżeli nie, to będzie w komentarzu yy, przypiętym.
gdzie będziecie sobie mogli wszystko zobaczyć i jeszcze raz przeanalizować, jeżeli będziecie chcieli.
No i standardowo, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to zapraszamy do dyskusji w komentarzach, będziemy się odzywać.
To piszcie. Tak, będziemy się starać Wam odpisywać na bieżąco wszystko.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za live'a ostatniego z zeszłego tygodnia.
Tak, dziękujemy Wam bardzo.
Ja na przykład muszę powiedzieć, że o wiele lepiej mi się z Wami rozmawiało na tym live'ie niż nawet teraz w tym momencie kręcić ten film.
<laughs> Tak, no.
Zdecydowanie jednak to było fajniejsze doświadczenie.
Ale też nam to pokazało, że, że w sumie pierwszy live to był taka przełamana bariera troszeczkę była. I jest nam troszeczkę lepiej kręcić te vlogi po tym live'ie właśnie.
Tak, chyba tak. Jesteśmy troszkę bardziej wyluzowani jednak.
Chyba tak. Wyluzowani. Także pierwszy live na pewno coś przełamał w nas. Super to wyszło.
Ale uczucia były różne po tym, bo ja na przykład się zaczęłam stresować po live'ie, emocje ze mnie opadły i
A, a mi z kolei głos zaczął drżeć od samego <laughs> początku, także... A tym bardziej, że mieliśmy troszeczkę problemy techniczne, to na pewno też nas troszeczkę podstresowało, tak.
podstresowało na początku, ale ogólnie bardzo fajne doświadczenie i no my byśmy chcieli je powtórzyć, także mamy nadzieję, że wy też byście chcieli z nami jeszcze pogadać.
Tak. Jeżeli chodzi o podsumowanie naszej budowy, no to teraz nas czeka kilka przeróbek, kilku rzeczy, które chcemy ulepszyć, to Wam pokażemy w następnych odcinkach. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, że nie jesteście rozczarowani tą kwotą, tylko że, no wiecie, tyle to musi kosztować niestety, jeżeli chcecie mieć to na długo.
No i że mamy też nadzieję, że trochę Wam to pomoże.
Tak.
Może w jakimś waszym takim rozeznaniu co do budowy busa. Tak zresztą, tak jak inne odcinki poprzednie, które mieliśmy z budowy.
Tak. Ale jak mogliście zauważyć, kupując tanią bazę, można się spokojnie w kwocie troszeczkę powyżej pięćdziesięciu tysięcy na, na porządnych podzespołach zmieścić. Dziękujemy, że byliście z nami. Życzymy Wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego w tym nowym roku i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Cześć. Lepiej, nie?